Przyznał on, że wynik jest dobry, ale nie zapomniał o roli szczęścia. Zdaję sobie sprawę, że to jest dobry wynik, nawet bardzo dobry, bo po zwycięstwie z Finlandią ten remis z Holandią nabrał większej wartości. Ale żeby urwać punkty Holandii na jej terenie, to potrzeba było troszeczkę szczęścia i ja mam świadomość, że je mieliśmy. A naszą zasługą jest to, że potrafiliśmy to szczęście wykorzystać zarówno w jednym, jak i w drugim meczu, dodał. Wynik kontra gra, wskazane mankamenty to jest wgląd w filozofię Urbana. Jest on perfekcjonistą, który jasno odróżnia ostateczny wynik od jakości występu. Wiemy, że wynik w większości przypadków jest najważniejszy i często kreujemy sobie opinię o meczu właśnie na podstawie ostatecznego wyniku. Jak wynik jest dobry, to wydaje nam się, że i mecz graliśmy dobry. A nie zawsze tak jest. I nie zawahał się wskazać konkretnych mankamentów. W meczu z Holandią, w niektórych momentach, mogliśmy się dłużej utrzymywać przy piłce, a w innych sytuacjach lepiej wyprowadzić szybki atak czy kontratak. Były takie możliwości. Niedużo, ale były. W meczu z Finlandią przede wszystkim zabrakło mi większej płynności w grze, dłuższych momentów posiadania piłki. To portret lidera, który nigdy nie jest w pełni zadowolony. Nawet w sukcesie szuka on pól do poprawy. Obrona Lewandowskiego na koniec, selekcjoner po raz kolejny publicznie obronił rolę kapitana, Roberta Lewandowskiego, zwłaszcza w meczu z Holandią, gdzie jego występ był przez niektórych krytykowany jako mało widoczny. Każdy, kto interesuje się piłką, wie, że jeśli grasz z Hiszpanią,